Czy słyszałeś o nowym, ciekawym internetowym radiu? Jeśli nie, to włącz Radio A S. Radio A S, czyli Abłoński i Sobiesierski. Mamy dla Was mocne karty, których nie boimy się odsłonić. Posiadamy licencję na komentowanie. Słuchajcie nas na częstotliwości dziewięć dziewięć siedem.
Panie pośle, pytanie numer trzy od naszych widzów. Czego poza standardowym wykonywaniem prerogatyw, jakie ma prezydent, oraz poza patrzeniem na ręce szkodnikom i szerokim publicznym zawiadamia- zawiadamianiem z mocą i prestiżem e, Urzędu Prezydenta R P możemy spodziewać się po polskim prezydencie Grzegorzu Braunie?
Zastanawiam się nie nad tym, co zrobię, czy czego nie zrobię, tylko zastanawiam się nad tym, co dzisiaj można i, i wypada na ten temat mówić, bo to państwo ostatecznie zdecydujecie.
Mhm. Tak.
osiemnastego maja państwo zdecydujecie, czy, czy chcecie niepodległości. I do niepodległości dojść nie da się, jeżeli na przeszkodzie stać będą władze najwyższe zwierzchnie Rzeczypospolitej. A tak jest dzisiaj.
Mhm.
Te władze w kolejnych wcieleniach, w osobach kolejnych prezydentów, premierów abdykowały z polskiej niepodległości.
Mhm.
Ja tę niepodległość chcę odzyskać.
Niestety.
Trzeba ją odzyskać. No właśnie, dbając o zachowanie pokoju wewnętrznego i zewnętrznego.
Mhm.
Dbając o to, żeby nie było wojny, żeby nie było wojny na ulicach polskich miast, miasteczek, wojny z, jak mówi pan doktor Ozdyk, subsaharyjskimi inżynierami z nożami w zębach i dbając o to, żeby nie było wojen z sąsiadami. I co to znaczy? No to znaczy, że trzeba znormalizować stosunki. I to w polityce zagranicznej yy, byłaby moja rola. Znormalizować stosunki z wszystkimi sąsiadami. I z Niemcami, którzy na mojej wachcie nie będą przysyłać swoich patroli policyjnych na naszą stronę granicy i nie będą nam podrzucać kukułczego jaja w postaci właśnie uchodźców, nachodźców.
Mhm. Czyli...
Normalizacja na kierunku wschodnim. Znormalizować trzeba anormalne stosunki z Ukraińcami, których mamy już tutaj jako piątą kolumnę i jako kandydat na naczelnego zwierzchnika sił zbrojnych. Ja już teraz mówię, że polscy patrioci w sztabie generalnym powinni przygotowywać plany ewentualnościowe operacji Wisła dwa zero.
Mhm.
I bez niczyjej urazy i nie w trybie straszenia się, egzaltacji.
Mhm.
Trzeba rozumieć, że sprawy zaszły za daleko.
Mhm.
Trzeba znormalizować stosunki, a zatem zdjąć z kosztów, z kosztów utrzymania polskich rodzin, rodziny ukraińskie, no i przede wszystkim koszta obłędnej polityki na złość cioci odmrozimy sobie uszy, czyli nie będziemy kupować gazu, prądu, węgla, no nie będziemy wydobywać własnego, kopalnie trzeba zasypać, a Polskę ogrzać wiatrakami do mielenia ptaków.
Mhm. Zielonego Ładu.
To są brednie już nie tylko szkodliwe, ale też groźne, po prostu niebezpieczne.
Mhm.
Trzeba odblokować naszą wschodnią granicę dla dobrych interesów. Dobrych interesów z naszymi sąsiadami na wschodzie. I mówię w tej kampanii, bo lepszy przykład niż wykład. Jeśli, jeśli by to ode mnie zależało, to rozważałbym wielkie inwestycje w energetyce na tym kierunku.
Mhm.
Most energetyczny z białoruskiej elektrowni jądrowej.
No tak, bo, bo dobre państwo to tak naprawdę państwo, które potrafi oszczędzać, ale potrafi też racjonalnie gospodarować swoimi, swoimi zasobami, w tym też finansowymi. Chcę tutaj powiedzieć to przez taki prosty przykład, że jeżeli idziemy na bazar, to widzimy dwa takie same produkty, ale z czego jeden jest droższy, to czemu nie wybrać tego tańszego, prawda? Więc
Ta sama logika, która,
prąd kupujmy od tych, którzy mają go więcej i taniej.
ta sama logika, która się sprawdza w naszym życiu indywidualnym, dlaczego miałaby być, ulegać jakiemuś odkształceniu w, w naszym życiu zbiorowym, narodowym?
Mhm.
No, no tak, trzeba zdjąć koszta.
Mhm.
Trzeba przestać okładać Polaków haraczem na politykę klimatyczną. To po prostu musi być odrzucone. To są brednie, to są urojenia, tak? Handel emisjami dwutlenku węgla i wszystkie tego konsekwencje.
Trzeba...
Trzeba odrzucić także fałszywą geostrategię. Trzeba odrzucić to przekonanie, że wyznacznikiem polskiego patriotyzmu jest głównie i wyłącznie antyrosyjskość. To znaczy, kto głośniej krzyczy na Moskwę, hajże na Moskala, ten na pewno jest najlepszym polskim patriotą.
Mhm. Ja powiem takie zdanie, z którym może się pan zgodzi. Wydaje mi się, że są ku temu przesłanki. Uważam, że należałoby w tym momencie opodatkować złych polityków z ich możliwości.
<laughs> No, trzeba ich odsunąć od władzy. Nie da się zatrzymać Nie da się zatrzymać szaleńca, który z nożem próbuje pozbawić życia nasze dzieci. To jest rzeczywistością w Niemczech.
Tak. Tak, tak.
To jest rzeczywistością i codziennością w Niemczech. Więc tego szaleńca już powstrzymać się nie da.
Mhm.
Trzeba powstrzymać tych szaleńców, którzy chcą go zaimportować do Polski.
Mhm.
Trzeba powstrzymać tych wariatów i zdrajców, którzy Polakom narzucili te fałszywe doktryny. Tak jak tamtą komunę trzeba było odsunąć od władzy i uwolnić polską przedsiębiorczość, tak i dzisiaj trzeba odsunąć od władzy eurokomunę i uwolnić polską przedsiębiorczość.
Mhm.
Polska miała ustawę Wilczka.
Mhm.
Na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych mieliśmy, mieliśmy erupcję polskiej przedsiębiorczości. Ona była wtedy już wyszydzana, wyśmiewana, że to jakieś, prawda, tam sprzedaż bananów z, z kartonu na krawężniku. A czemu nie?
Mhm.
Póki można było, to, to dorobiwszy się na krawężniku, niektórzy stawiali tam tak zwane szczęki, a, a, gdyby, a gdyby wszyscy mogli normalnie dalej prosperować, to, to z tych szczęk mielibyśmy po prostu polski handel.
No tak.
To zostało zamordowane. Zostało wprowadzone koncesjonowanie wszystkiego, tak? Zostały przyjęte normy pod pretekstem, że to są normy europejskie, które mordują polską przedsiębiorczość, które uniemożliwiają, zwłaszcza misiom, małym i średnim przedsiębiorcom, wejście na rynek.
Mhm. Otóż to.
Bo jeżeli korporacje, duże firmy mają działy prawne i, i mają, mają księgowych i adwokatów na pęczki, no to nie jest tego w stanie zrobić polski przedsiębiorca.
Pani Krysia z warzywniaka.
Tak, zwłaszcza ktoś, kto tym przedsiębiorcą po prostu dopiero chce zostać, tak?
Mhm.
Właśnie młody człowiek, który, który chce być u siebie na swoim. I tak cały naród jest zaganiany do zagrody dla bydła. Z całym szacunkiem, no właśnie ludzie są na etatach albo w korporacji, albo w biurokracji. Sądzą e, niektórzy, że to jest życie jak w Madrycie, tak? Że to trzeba się tylko podłączyć.
Mhm.
No, żeby się podłączyć, to trzeba hołdować poprawności politycznej, trzeba wierzyć w globalne ocieplenie, trzeba wierzyć w to, że za wolność waszą i naszą trzeba iść na te wszystkie wojny z całym światem.
No tak.
Mój porządek rzeczy, porządek obowiązków polskiego polityka aspirującego do roli głowy państwa. Mój porządek stoi na nogach, a nie na głowie.
Mhm.
Katolicka hierarchia obowiązków stanu, czyli najpierw własne dzieci, a potem ewentualnie cudze. Nie jest złym Polakiem, nie jest złym katolikiem, kto, kto Kto ten porządek uznaje. Ale dzisiaj Polakom w respektowaniu dobrych, starych zasad przeszkadza i nawet to uniemożliwia własna władza.
Mhm.
To jest sytuacja paradoksalna. Rząd, prezydent nie rozwiązują problemów, ale je stwarzają, nie zapewniają Polakom bezpieczeństwa, a ściągają niebezpieczeństwo i to powszechne niebezpieczeństwo.
Pełna destabilizacja.
Tak, i, i bezczelnie jeszcze grożą i straszą nas aktywiści ukraińscy, którym Andrzej Duda nadał polskie obywatelstwo. Tak, to jest rzeczywistość. Na szczęście, na szczęście jest, jest okno możliwości.
Mhm.
Jak nie okno, to przynajmniej lufcik. Trzeba z tego skorzystać. Donald Trump Polakom niepodległości nie podaruje. Ba, można się spodziewać ze strony jego administracji bardzo poważnych zagrożeń.
Mhm.
Ale jedno, jedno się już stało, to, że została uruchomiona pewna dynamika zmian.
Mhm.
Dzięki zmianie administracji, dzięki temu, że właśnie i tęczowy, i zielony ład tam się odrzuca i plastikowe słomki są z powrotem legalne, no to dzięki temu ludzie zaczęli wierzyć, czy też może mniej nie wierzyć, że zmiana jest niemożliwa.
W końcu świat też zaczął, w końcu świat zaczął też mówić o dewiacji jako o dewiacji, a nie jako ideologii.
Że zmiana jest możliwa. Ja jeszcze, ja jeszcze w Eurokołchozie zaliczam kary za mówienie, że jeśli chodzi o liczbę płci, mamy mężczyzn, kobiety i osoby z zaburzeniami.
Mhm.
Ja jeszcze, ja jeszcze, ja jeszcze odbieram listy z pogróżkami i następnie no, płacę koszta tak, takiej niepoprawności politycznej.
Mhm.
No ale, ale to się właśnie rozstrzygnie. Czy Eurokołchoz pozostanie terenem eksperymentu na ludziach, eksperymentu socjologicznego, ekonomicznego, eksperymentu zamordystycznego, totalitarnego w swoim charakterze, czy też nie, czy się z tego wyzwolimy.
Mhm. Mhm.
Przemówienie wiceprezydenta Vance'a, no bardzo się cieszę, to jest mój, nasz, <laughs> mojej partii język. Cieszę się, że ktoś mówi, że jeśli idzie o listę zagrożeń, to z całą pewnością na tej liście wyżej są, są właśnie problemy stwarzane przez te łady eurokołchozowe, zielone, tęczowe, niebieskie, różne inne, niż zagrożenia, którymi tradycyjnie straszy się grzecznych czytelników u nas Gazety Polskiej i Gazety Wyborczej.
Mhm. Niebieskie. Mhm.
Cieszę się, że Vance mówi to, co mówi. Cieszę się, że Musk robi to, co robi. Liczę na to, że pan Kennedy wygra z Big Pharmą, a nie ona z nim, chociaż sprawa wcale nie jest przesądzona. Ale tu musimy sami się wyciągnąć z bagna za włosy, sami musimy to zrobić i, i, i to oznacza sięgnięcie po niepodległość. Ludzie się tego boją. No, ja rozumiem, ja rozumiem, ale, ale wśród tych ludzi właśnie okaże się, ilu jest Polaków, którzy chcą być Polakami, a ilu jest takich, którzy się godzą być eurokołchoźnikami, godzą się być tubylcami w jakiejś kolonii zamorskiej wykorzystywanej przez, przez obce mocarstwa.
Mhm.
Ja wierzę w możliwość odzyskania niepodległości, dlatego że, że jest to być może ostatni moment, w którym jeszcze możemy być większością we własnym kraju. Jeśli pakt migracyjny zostanie nam narzucony i jeśli, jeśli ukrainizacja Polski, banderyzacja Polski będzie dalej postępować, jeśli na dodatek jeszcze zostanie zutylizowana polska armia na froncie cudzej wojny, no będzie to, będzie to tragiczne.
Mhm. Ukraiński. Mhm.
Ja nie chcę, nie chcę przykładać ręki, chcę zrobić wszystko, żeby do tej tragedii nie dopuścić. No a A normalne życie, no to jest, to jest, to jest właśnie życie, które musi być oparte na bezpiecznym gospodarowaniu, na bezpiecznym uprawianiu przedsiębiorczości.
Mhm. W małej, jak i w dużej skali.
Wraz w małej i w dużej, a Polacy, jak im nie przeszkadzać, to naprawdę szybko ogarniają tematy. Ja w ślad za panem Romanem Kluską, którego bardzo interesujący projekt czytałem, no, mówię o potrzebie zniesienia barier dostępu do rynku dla misiów, dla małych i średnich przedsiębiorców.
Dziękuję. Yy, pauza, tak?
Jeżeli podobają Ci się audycje Radia A S, możesz nas wesprzeć, stawiając nam wirtualną kawę w portalu buy coffee kropka com. Radio A S dziewięć dziewięć siedem F M. Dziękujemy.
Absolutnie nie można wykluczyć, że w ramach rekompensaty zostanie skierowana raczej na Chełm czy Przemyśl.
Mhm.
Jeżeli podobają Ci się audycje Radia A S, możesz nas wesprzeć, stawiając nam wirtualną kawę w portalu buy coffee kropka com. Radio A S dziewięć dziewięć siedem F M. Dziękujemy.